Siemanko, z tej strony Lisek223, a to jest spieprzony odcinek z Minecraft. Nie, tak na serio, to jest odcinek z Minecrafta. Z serii, w której no trochę, no po Minecraft na cheatach to jest teraz. Dobra. Przejdźmy do rzeczy. Tu było łóżko, jakbyście chcieli wiedzieć. Nie wiem skąd, ale okej. Nie no. Ustawię se checkpointa, jak tu jest łóżko. Okidoki. Okej, na razie jest spoczko. Speed mine. No szybciej rozwalaj. Chest escape. Jeszcze też escape'a se włączę. To John Johnny. Dlaczego gram na cheatach? Pierwszy powód. Mam dziwny pech, którym jest co to jest? Którym jest, jak się <clears throat> na przykład kopię, to zawsze dedam. Więc ja, żebym to widział. I drugi powód to jest trochę dziwniejszy. Trochę ciężej mi się chodzi. Hola, gdzie to jest? Ej, to nie ma tekstury? Uzuni, czekajcie. Aha, tego na X-rayu nie widać. <clears throat> Przepraszam. Dzisiaj jestem coś taki zachrypnięty. O Boże. Trochę porozwalajmy drewno, to jest naj... Ło, to tu można... <clears throat> To tu można... Dobra, tu. I tu. Nie, trochę tu. Ustawmy sobie już to bez X-raya. Właśnie, ta wyspa jest ciekawa, jakbyście chcieli wiedzieć, ale ciekawość zostawcie, bo patrzcie. X i free cup.
Możemy sobie popatrzeć, co tu jest. Tu widzę już jest żelastwo, ale nieprzyjemniaczki są. Jak zawsze. Szkoda, że tego gunpowder nie mogłem wziąć. To by było fajnie. Praktycznie tu nic takiego fajnego nie ma. Ups, laguje troszkę. Dobra. Gdzieś tu, nie? O, tu jest żelazo, ale bardzo daleko od naszego freakama. Właśnie. To jest mój stary nick. Ja mam teraz nowy nick. Lisek223. Ja to widzę, że to jeszcze... A. Czekajcie! Mogę podnieść coś na freekamie? Nie, nie mogę. Ale mogę niszczyć na freekamie. To jest dobry plus. Zróbmy sobie jakieś drewno i ubezpieczenie. Jak to zrozumiano z mojego głosu. Ubezpieczenie, no bez jaje, nie? Dobra. Potrzebujemy dwóch takich rzeczy. Okej. To starczy mi na miecz. Jest. To w sumie by mi jeszcze starczyło. Okidoki. O. Się nie boję tych potworów. Tam są owce. Okidoki. Ja w ogóle tu będę robił cały teren, całe te, będę tu planował też farmy zrobić. Bo tu cały teren będzie. Tylko trochę problemu, bo to tam jest wejście, dobra. Okidok. O, fajnie, jabłuszko dropło. A ja mam normal? Tak, normal. Szczęście. Przespać się. No dobra.
A oni tam bezczynnie na tej kopalni siedzą. Co za nubki jedne. W sumie bym się trochę pokopał kobla. Tylko to na tamtej wyspie. Zróbmy sobie za niedługo taki most tutaj. Bo kopalni, nie? Po drewno se pójdę. Okido. Zrobione. Okido. Drewno zrobione. Tu jest jakaś kopalnia. Idę. A, nie, nie, nie. Ja tu nie idę, nie. Tu mogę spaść i mieć trzech nieprzyjemniaczków, z którymi się nie chcę widzieć. Okidoki. Autofarm. Też mamy ułatwienie, bo jak chyba posadzimy autofarm, albo zróbmy sobie też autofarm. O, tu jest żelazo. Kurde. Nie wziąłem crafting table, dobra, skraftuję. Bo naprawdę tego nie można przegapić żelaza. Żelazo jest dobre. Getting upgrade. Tak, tak. No trochę jesteśmy na razie bogaci, bo żelazo mamy na pierwsze. Wyczyn jest. To trochę jeszcze pokopać kobla. Jak ja pamiętam na Megadropie, to miałem w dupę kobla. Fajnie. Albo i nie, trochę. Ok. Autofarm. Ja tych wszystkich cheatków nie znam. Chociaż aurę sobie łączę. Dobra, mamy blisko to. Nie, nie tak, Boże. Okej. Dobra.
Jest. Dobra. Z tyloma drewnami możemy pójść. O, mamy drewno i mamy poza drewnem. Autofarm. Jak on działa? Mamy seed. Nie, nie wiem. Autofarm. X. X-raya wyłączmy. I chodźmy jeszcze poszukać. O, nasion. Dziwne to. Kurczak. Mamy chociaż jedno nasionko? Nie, oczywiście. Jest, mamy dwa nasionka. Na dzień sobie zostawmy tego X-raya na razie. Dobra. Tak, drewno. O, mam stack. Bym sobie zrobił jakąś skrzynkę. Jedną na wypadek. Okej, na razie jest dobrze. Dobra, to już tą motykę z tego zrobię. I schowę i łopatę. Okidoki. Jest dobrze. No i jak autofarm działa? Nie rozumiem. Z chowelem? Czy tu działa ten blok? Nie. O co chodzi z autofarmem?
A czekajcie, aha. Autofarm, czyli on chyba to podlewa. No szału nie ma troszkę. Tak, on to podlewa. Jest pod tym. Tak jest. To on nic nie robi. Jakiś drugi. <clears throat> Trochę głupio. Ale okidoki. Dobra. Piecyk. Jupi, ale nie mam węgla. Iron on. Aha, możemy te deski przypalić. No trochę szybciej to... Trochę to pójdzie. A czy podczas freecama ty nic nie można zrobić? Uuu. Uuu, ile tu jest ich nieprzyjemnych. O nie. Ile Enderman był? Ale one znikają. To o co chodzi? No trochę będzie. Tu jest jakiś węgiel. Creeper. Dobra, idziemy. No. Ja już chyba powoli skończę nasz pierwszy odcinek. Myślę, że wam się podobało. Jak się podobało, to zostawcie lajka. Trzymajcie się. Do zobaczenia.